Innymi aplikacjami.
Dzień dobry widzowie, witam na kanale moim i będziemy dzisiaj nagrywać o dwudziestej drugiej pięć. No wiem, że to późna godzina, ale muszę odzywać się ciszej.
Tak.
No i tyle. Jest ze mną mój kolega i właśnie będę mu na razie jeszcze nie ogarniać, ale weź nie wrzucaj.
<laughs> Ojeju. Y, jak to wygląda? Ledwo.
Nagraj. Może. Dobra, dobra, nic tam nieważne, to było nic. Zagramy sobie dzisiaj, znaczę kolorem. Nie wiem, będzie jakiś taki.
Dzień dobry widzowie, y, dzisiaj sobie zagramy w
Robi, wezmę sobie, w to będziemy oczywiście zagrać.
Stumble Guysa.
Dobra.
Stumble Guysa, nie mówię Brawl Starsa. Oczywiście y, mój kolega
Nie wyzywajcie mojego konta.
Damian Ta, Damian Sanchez jest ze mną.
Dobra. Dzisiaj sobie gramy. Ci.
Dobra, Ola.
Dobra.
Wiem, że mogę mieć słabe skiny, ale proszę, weźcie mnie nie wyzywajcie.
Dobra. Gusa trafiłem, fajne.
Mam słabe skiny, no wiem, ale nie wyzywajcie.
A. Angelo, o trafiłem, widzowie.
Mam Rico.
Znaczy nie. Czekaj.
Yy, Damian, gram razem?
Dobra.
O, mój kolega właśnie dołączył.
Dobra.
I będziemy razem nagrywać odcinek. Także mam nadzieję, że wygramy pierwszą rundę duo.
Dobra. Kurde.
Także trzymajcie za nas kciuki.
Dobra.
Także trzeba trochę mówić trochę ciszej, bo jest godzina dwudziesta druga siedem i wiem, że trochę tak późno, ale i tak trzeba bardzo cichutko mówić, bo ten, yy, bo yy, ludzie śpią.
Dobra. Ja wezmę sobie. No. Ale dobra. Chcę ulepszyć, muszę być trochę. Bez tych ludzi. Dobra. Nie.
Ej, idę.
Time to take Spooky for a walk.
No to zaczynamy pierwszą rundę.
Dobra.
Zobaczymy, jak nam pójdzie, bo może nam pójść źle, może nam pójść też i dobrze. Mam nadzieję, że nam że będzie udać.
Dobra.
To nie, Damian?
Mhm. Tak. Mamy to na...
Nawet Damian to potwierdza.
Dobra.
Bierzemy. Yy, bierz to. Bo już wziąłem.
Dobra.
Dobra, i idziemy, idziemy, idziemy.
Let's go.
Nas wybiera.
Nie.
Możemy tu. Możemy to wygrać.
A w ogóle zdradzę wam jeden sekret.
Mamy dwa i tutaj idzie Bibi.
Chyba pamiętacie Snapchata? Snapchata, wiecie co to Snapchat? Bo Dawid zrobił mega straszną rzecz, a nie będę, nie będę mówić, ja powiem to na końcu.
Napisałem, uwaga, wiecie co to jest Snapchat? Ja napisałem do sztucznej inteligencji, gdzie ona mieszka. Ona odpisała, mieszka w Snapchacie.
No i macie już. A gdzie to są rzeczy?
I napisała nam, gdzie mieszkamy.
O!
Na koniec nikogo nie odcisnąłem.
I usunę.
I usunąłem Snapchata.
No.
Także no, yy, pierwsza runda wygrana.
No. To może już na tyle, bo jest już późno, nie będę budzić też was.
No właśnie.
No to nareczka.